Cześć wszystkim, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Dziś zapraszam Was na recenzję szczoteczki Oclean Endurance. Jest to szczoteczka soniczna, totalna nowość. Od miesiąca mam okazję ją testować i naprawdę muszę Wam powiedzieć, że jestem z niej bardzo zadowolona. Ja ogółem jestem zawsze pod wrażeniem każdej szczoteczki sonicznej, ponieważ używam już szczoteczek sonicznych od kilku ładnych lat i już nigdy nie wróciłabym do zwykłej manualnej szczoteczki. Jest to naprawdę totalna nowość, jest to bardzo tania szczoteczka przeznaczona dla osób początkujących. Dlaczego dla osób początkujących? Ponieważ po pierwsze nie kosztuje dużo, w okolicach stu złotych. Ja posiadam kod zniżkowy, który tutaj Wam się wyświetli. Będzie on również w opisie, będziecie mieli link, gdzie możecie tą szczoteczkę zakupić. Przy użyciu tego kodu płacicie w okolicach stu złotych. Dlaczego osoby początkujące? Ponieważ ta szczoteczka nie ma aplikacji, z którą się łączy i w której można wybierać różne programy, tylko obsługujemy z poziomu tego przycisku i obsługa jest bardzo łatwa. Uruchamiamy szczoteczkę poprzez jedno kliknięcie. E, troszeczkę była <laughs> mokra, także mnie ochlapała. Mamy dwa tryby. Mamy tryb słaby i tryb mocny. Jeżeli chcemy z trybu słabego, którym zawsze pracuję na samym początku, przełączyć na tryb silny, trzymamy przez dwie sekundy. Ona ma taki moment przestoju i uruchamia się ten drugi tryb. Jeżeli wyczyścimy zęby tak długo, jak nam się to podoba, to wyłączamy ją również poprzez kliknięcie. Szczoteczka po dwóch minutach ma również taki tryb zwolnienia, w którym jakby informuje nas, że minęły dwie minuty szczotkowania, później, że minęły trzy i cztery minuty szczotkowania. Więc nie ma tutaj jakby możliwości e, zmieniania różnych programów, ale z mojego doświadczenia powiem Wam, że mimo tego, że miałam już kilka tych szczoteczek sonicznych, miały naprawdę bardzo ciekawe programy, to praktycznie nigdy nie zmieniałam tych programów w trakcie użytkowania, tylko po prostu taki, jaki program zadałam sobie na samym początku, tak cały czas kontynuowałam. Bateria w tej szczoteczce wytrzymuje podobnie jak do innych szczoteczek trzydzieści dni, przy założeniu, że dwa razy dziennie szczotkujemy zęby. To jest osiemset miliamperogodzin. Jeżeli chodzi o silnik, on ma obroty siedemdziesiąt dwa tysiące obrotów na minutę. Końcóweczki oczywiście są wymienne, wystarczy pociągnąć do góry i ją demontujemy. Ja przed tą szczoteczką standardowo używałam mojej Oclean Air i ona akurat ma jasną końcówkę, również pasuje, jest kompatybilna. Zawsze końcówki Oclean z różnych modeli pasują do różnych silników. Ale zmienię tutaj końcówkę na czarną, żeby ładnie to wyglądało. Odnośnie tego, co wchodzi w skład opakowania. Rdzeń szczoteczki, ja tak na to mówię, albo sama szczoteczka.
E, Końcówka zapakowana, końcówka zapakowana w taki oto sposób. Mamy również kabelek, który służy do ładowania. On jest dosyć krótki, to jest U S B C, także jeżeli ktoś nie ma możliwości takiej, aby zastosować tak krótki kabelek, może sobie go podmienić na przykład na kabelek z telefonu. Mamy również takie mocowanie, które stosujemy na kafelki przy lustrze. Ma tutaj taką taśmę trzy M. I z mojej strony muszę powiedzieć, że jest to bardzo fajny gadżet, bo rzadko kiedy trafia się w tej podstawowej wersji, aby był uchwyt do szczoteczki, a bardzo fajnie taka szczoteczka wygląda w łazience. Oczywiście można ją również postawić i ona również na umywalce będzie się stabilnie trzymać. Natomiast z takich rzeczy, mm, no nie wiem czy minusów, no może minus to jest, jest tutaj forma ładowania. Ładujemy tą szczoteczkę poprzez odsłonięcie tutaj takiej klapki. Wkładamy kabelek, musimy użyć swojej ładowarki i ładujemy taką szczoteczkę na leżąco. Do tej pory wszystkie szczoteczki, albo może większość, bo już z taką formą ładowania się spotkałam, większość szczoteczek ma taką przystawkę magnetyczną i po prostu ta ładowarka ładuje szczoteczkę w pozycji stojącej. Ładowanie to jest jakieś pięć godzin. Należy bardzo dobrze tą klapkę tutaj zamknąć. Mamy tutaj wokół uszczelkę, więc nie powinno się nic wlać. Oczywiście nie można tutaj myć tego gniazda pod kranem z wiadomych względów. Szczoteczka ogółem ma bardzo dobrą wodoodporność, taką standardową jak pozostałe szczoteczki, które testowałam, więc jeżeli ją tutaj polejemy wodą, nic się złego nie stanie. Natomiast na te miejsce trzeba uważać, żeby zawsze było tutaj wszystko szczelnie zamknięte. I reasumując, w mojej opinii, ja już to mówiłam w wcześniejszych filmach, ja uważam, że szczoteczki soniczne to jest przyszłość i z czasem, za pięć lat, za dziesięć lat myślę, że już zdecydowana większość z nas będzie korzystała tylko i wyłącznie ze szczoteczek sonicznych, bo one naprawdę bardzo dobrze czyszczą zęby, są w tym perfekcyjne i dzięki takim szczoteczkom na pewno dużo mniej mamy problemów z zębami, ponieważ one są dobrze wyczyszczone, nie ma tak częstych problemów z próchnicą, dlatego dla osób, które jeszcze nie mają swoich szczoteczek sonicznych, serdecznie polecam zakup właśnie takiej. Tak jak Wam mówię, sto złotych to jest naprawdę bardzo dobra oferta, bo ja pamiętam, kiedy zaczynałam swoje przygody ze szczoteczkami sonicznymi, to było jakieś dwieście do dwieście pięćdziesiąt złotych i to wyhaczone na jakichś fajnych promocjach, a teraz już za sto złotych można takie cudeńka kupić. Oclean jest marką naprawdę, jak dla mnie, sprawdzoną, pewną, więc z mojej strony serdecznie polecam. Także moi kochani, jeżeli dzisiejsza recenzja Wam się podobała, to zachęcam do lajkowania. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować mój kanał. Macie w opisie kod. No i widzimy się już w kolejnym filmiku. Do zobaczenia, cześć!